Środa to dzień loterii Miliony Monet. Paweł Tworek, witam serdecznie 14 sierpnia, który jest również dniem energetyka, więc mam nadzieję, że nie będzie wam brakowało energii do wysyłania zgłoszeń na stronie milionymmonet.onet.pl lub o treści Onet pod numer 7306 za 3,69 zł plus VAT. No i już do tej pory kilkadziesiąt tysięcy trafiło do was, drodzy widzowie, drodzy czytelnicy, drodzy słuchacze Onetu. O wielu ciekawostkach opowiedziałem wam związanych z milionami, a także liczbami. No i wśród naszych rekordzistek jest Justyna i Jolanta, które zgarnęły 10 tysięcy złotych. A dzisiaj właśnie o takich najciekawszych rekordach Guinnessa wam opowiem, ale zanim to zbliżę się do naszych kuferków, których jest dokładnie 30. Z tych kuferków codziennie od poniedziałku do piątku wybieracie najróżniejsze liczby, te szczęśliwe. No, trafiają się tylko raz, a jeśli traficie tę szczęśliwą liczbę, to wówczas może kryć się pod takim kuferkiem nawet 10 tysięcy złotych. Minimum to 500 złotych, a dodatkowo, jeśli odbierzecie połączenie, rozdajemy wam dostęp do Onet Premium na cały rok. Podwajamy również wasze szanse, jeśli wejdziecie na stronę Onetu. Tam musicie poszukiwać monet, no i wówczas cieszyć się z tego, jeśli właśnie odbierzecie telefon, jeśli my zadzwonimy, a uczulam was o to, żebyście około godziny 10 zawsze odbierali te połączenia, no bo ostatnio nie byliście tak chętni, a przecież my dzwonimy po to, żeby rozdać wam naprawdę fajne pieniądze. No i właśnie, dzisiaj o tych rekordach Guinnessa wam chętnie wspomnę, bo pierwszy z nich to ten, który jest związany z brakiem snu. W tej kategorii największą sławę zyskał Amerykanin Randy Granner, który wytrzymał ponad 264 godziny bez snu, a jest to 11 dni i 24 minuty bez kładzenia się spać. No nie wiem, czy pogratulować takiego rekordu, no ale taki rekord został pobity. A jak to jest w przypadku całowania? No, rekord Guinnessa w długości pocałunku ustanowiło w 2012 roku małżeństwo z Tajlandii, całując się nieprzerwanie przez ponad 58 godzin. I ostatni rekord, który może was zmrozić i przy okazji środy, no będzie to o czymś, co jest związane z długim przebywaniem w lodzie, a najlepsi w morsowaniu są Polacy. Najnowszy rekord w tej kategorii to najdłuższy kontakt ciała z lodem, dokładnie tak kategoria się nazywa. Należy do pana Łukasza z Polski. 4 listopada zeszłego roku pan Łukasz spędził w lodzie 4 godziny i 2 minuty, pobijając poprzedni rekord o niemal godzinę. No i warto też zaznaczyć, że za ustanowienie rekordu nie ma żadnej gratyfikacji finansowej. A u nas w Onecie, w loterii Miliony Monet jest taka gratyfikacja, jak odbierzecie telefon i jest do wygrania nawet 10 tysięcy złotych, czyli tak jak ustaliliśmy, jest to milion monet jednogroszowych. No i już teraz będziemy wykonywać połączenie do jednej z osób, która właśnie wysłała takich zgłoszeń kilka, albo nawet czasami jedno zgłoszenie wystarczy i zobaczymy, czy ta Osoba wybierze numer, pod którym kryje się 10 tysięcy złotych. Dzisiaj maksymalnie tyle możemy rozdać i tak też rozdajemy od poniedziałku do piątku, ale w wielkim finale, który odbędzie się 30 sierpnia, będziemy rozdawać wam nawet 100 tysięcy złotych. Wówczas pojawimy się tutaj z Paulą i z Agatą, no i będziemy bardzo ciekawi, czy to 10 tysięcy złotych to jest ta kwota dzisiaj maksymalna, ale czy 100 tysięcy złotych właśnie do kogoś z was trafi. Kolejne sygnały już słyszę, kolejne sygnały za nami. Ostatnio państwo nie ułatwiają mi tego, ale dzisiaj widzę, że się udaje za pierwszym razem. Paweł Tworek, Loteria Miliony Monet. Witam, kogo słyszę po drugiej stronie?
Piotr.
Piotrze, jak tam ten środek tygodnia i już jesteśmy po środku wakacji, właściwie w środku miesiąca. Co u ciebie słychać? Co tutaj robisz na co dzień?
Świetnie, jestem akurat na wakacjach, więc sobie odpoczywam.
A gdzie jesteś na wakacjach?
W Irlandii.
I co, na wakacjach odbierasz telefon? I to jeszcze nieznany?
No odbieram.
No i bardzo dobrze, że odebrałeś. A powiedz mi, ile tych zgłoszeń wysłałeś?
Jedno.
No i tak jak mówiłem wam, moi drodzy, czyli dzisiaj wystarczyło tylko jedno zgłoszenie, żeby połączyć się z naszym laureatem. Piotrze, już teraz mogę cię zapewnić, że masz dostęp do Onet Premium na cały rok, na 365 dni. Możesz korzystać z różnych materiałów premium od naszych dziennikarzy, a także cieszyć się z najróżniejszych dostępów i Onetu bez reklam. To jest ta gwarantowana nagroda. No a teraz powalczymy o 10 tysięcy złotych, które kryje się w jednym z kuferków, ale mamy też różne kwoty. Może być to 500, 1500, 7000 złotych też się trafiało. A tych kuferków jest dokładnie 30. Czy ty wiesz, który kuferek od 1 do 30 już wybierzesz, czy jeszcze potrzebujesz chwili na zastanowienie się? Czy będziemy poszukiwać tej szczęśliwej liczby?
Poproszę kuferek 12.
Numer 12, w takim razie pewnie powiedziałeś, że ten numerek chcesz zaznaczyć, więc ja ten numerek już w tym momencie dla ciebie zaznaczam i sprawdzam, ile kryje się w środku, a w środku kryje się... Piotrze, 500 złotych, czyli dorzucamy do wakacji w Irlandii. Na pewno z taką kwotą można coś zrobić, mimo że w Irlandii jest inna waluta, to powiedz mi, na co tę kwotę przeznaczysz? Jakaś wycieczka jednodniowa, czy może jakaś dobra restauracja?
Myślę, że to drugie.
Dobra restauracja. A na co masz dzisiaj ochotę?
Może jakiegoś steka.
No to w takim razie życzę ci smacznego, dobrego steka. Gratuluję 500 zł w Wygranych w loterii Miliony Monet. Zachęcam ciebie również do wysyłania kolejnych zgłoszeń. My już z Piotrem się dzisiaj żegnamy i was również zachęcamy do wysyłania zgłoszeń o treści Onet pod numer 7306 za 3,69 zł plus VAT, a także wchodźcie na stronę milionymonet.onet.pl. Nasza loteria trwa do 30 sierpnia, a 30 sierpnia rozdamy nawet komuś 100 tysięcy złotych. Ja dziękuję serdecznie za dziś. Zapraszam w imieniu Agaty w piątek, bo jutro świętujemy, jutro mamy wolne. W piątek Agata rozda kolejnej osobie minimum 500 złotych, a maksimum nawet 10 tysięcy złotych. Ja tymczasem dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Cześć.